Mokren łapsken. Dzień dobren, dobren wieczoren, filmen kręcen. Ym, piątken. I wystarten machen dwieście dwadzieścia. Dzień dobry. E, podsumowanko całego tego mojego restartu. Nie wiem, od czego zacząć. E, akwarium ma sześć dni na tą chwilę. I co tutaj, co tutaj się dzieje? Pierwsze takie wrażenie. Ja tutaj nic nie tykałem oprócz ras, ale to później. E, nic nie tykałem oprócz ras, no nieźle. E, więc tak. Nie wiem, czy widać. Kożuch jak jasna cholera. Ja tego nie rozumiem. Woda kranowa, woda osmotyczna, miękka, twarda, karmione, niekarmione, yy, filtry stare, filtry nowe. U mnie kożuch jest zawsze. Ale przynajmniej nie muszę się martwić o wartość C O dwa. I dlatego jej nie mierzyłem dzisiaj, bo akwarium jest właśnie świeżo po testach, pierwszych testach. I yy, także no, to na pewno C O dwa jest tutaj dosyć ostro, więc już od razu nie będę mówił, że od razu na ziemi akwarium od razu C O dwa poszło na pełnej e, tej, no, na, na cały zicher. Um, glony się nie pokazują. Nie wiem, czy odrobinkę mi okrzemek nie wychodzi na tym. To nie jest piasek, to jest drobny żwir. Um, odrobinkę mi tutaj chyba okrzemki zaczynają wychodzić, co by się ym, łączyło z tym, że substrat tetra, niestety, którego dodałem do ziemi, jak go założyłem, jak założyłem akwarium trzy lata temu na nim, y, okrzemki mnie jadły z kopytami, ale wtedy były dwa wiadra, no dzisiaj jest tam może z litr tego, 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 także no może nie będzie tak źle. Zresztą okrzemki to powinny sobie same odejść. Ym, Na szybach pojawiło się takie, to nawet nie glon chyba, tylko odrobina takiego, takiego czegoś, jak wychodzi troszkę na korzeniach. Takie coś jakby pleśń, jakby to wskazywało jeszcze na, na nierównowagę biologiczną. No ale no co się dziwić, akwarium sześć dni, sześć dni temu założone. Jeżeli chodzi o rośliny, znaczy tak, żadnego wykwitu pierwotniaków nie było. Jeżeli chodzi o rośliny, to tak. Topienia żadnego na żadnej roślinie nie ma. Żadnego gubienia liści jak na razie. Troszkę się płożą, bo są niektóre z roślin troszkę się płożą, bo są posadzone dosyć rzadko. Natomiast śmiało można powiedzieć, że na każdej roślinie zauważyłem wzrost. Akwarium jest nietykane, jest dzień przed podmianą i wszystkie liście, jakie, jakie rośliny pogubiły, to tam wszystko pływa. No to jest wszystko. Eee, nie mogę się doczekać, aż wróci już drugi filtr i skimmer, żeby się tego kożucha pozbyć, bo nie mogę na to patrzeć, ale, ale no, Jak już będzie drugi filtr, to będzie po robocie. A właśnie, ryby! Już tydzień czasu, szósty dzień, męczę ryby. Męczę ryby w pojemnikach zastępczych, dwa skalary w beczce osiemdziesiąt litrów i drobnicy troszkę w akwarium dwanaście litrów. Męczę je, morduję, podmianę mają co drugi dzień, praktycznie pięćdziesiąt procent. E, filtry, wszystko na powietrzanko. E, no szczerze powiedziawszy, te pojemniki zastępcze to bardziej mnie męczą niż te ryby, ale okej. Więc no, o rybach skończyliśmy. Co dalej? E, do testów może dojdę sobie później, jakie wykonałem. Dobra. Te niuanse, jeżeli chodzi o ziemię i start chatyka na ziemi. Pamiętam, jak dwa i pół roku temu założyłem to akwarium na tym moim wspaniałym substracie i kręcąc coś w podobie takiego podsumowania, pytałem ludzi e, tak w powietrze, kiedy to nawozić, jak to nawozić, kiedy zacząć, czym. No wtedy akurat wszyscy zlali mnie ciepłym moczem, nikt mi na to pytanie nie odpowiedział, a kiedy już na akwarium naodpieprzałem, kiedy już mnie krasnorosty gryzły w kostki, a zielenice dusiły po nocach, to wtedy mi pisali ludzie, że a, no, no nie umiałeś, to się zaczyna od żelaza, od potasu i tak dalej. No więc jak, no minęło trochę czasu, ja już wiem, jak ja zaczynam nawozić to akwarium, a mianowicie mm, jest inaczej niż na innych podkładach, innych podłożach. Jest tutaj troszeczkę, no, troszeczkę inaczej niż na podłożach aktywnych. Nawet na podłożach aktywnych bogatych yy, nawożenie się zacznie troszeczkę inaczej. Dlaczego? Dlatego, że, i to się tyczy nie tylko H T K, ale i nawet low-tech, że zaczynając na ziemi trzeba pamiętać, że ziemia jest cholernie bogata. Świeża ziemia, zalana pierwszą wodą, wiadomo, wyrzuci. Wywali do tej wody wszystko, co jest w nadmiarze i zaczynając akwarium na ziemi, właśnie trzeba się nastawić, że te pierwsze dwa trzy miesiące to jest wylewanie tego nadmiaru, którego rośliny nie są w stanie pobrać i w momencie, kiedy nam po tych dwóch, trzech miesiącach ziemia już się na tyle wypłucze, że to, co bogate, ma siedzieć tam, gdzie siedzi, czyli w podłożu, i już nic, już przestaje wpływać na parametry wody. I to niestety podmiany, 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 jeszcze raz podmiany, wyle... trzeba to po prostu wylać, wypłukać. To nie jest takie też proste, to, to troszeczkę zajmuje, ale trzeba tego pilnować. Także Jeżeli chodzi... Aha, właśnie. Akwarium zostało zalane w sobotę połową wody, potem w niedzielę dolana połowa wody i właściwie w środę już wymieniłem pięćdziesiąt litrów wody. Czyli już właściwie po trzech dniach była podmianka, a jutro będzie pełna beka osiemdziesiąt litrów wody i jeszcze przyszły tydzień takie podmiany będą. Potem będziemy się patrzeć na testy, co tam się dzieje, czy to wywala cały czas, czy, czy to wywalanie rośnie, czy maleje, czy stoi sobie na jakimś tam poziomie. No i tyle, no. Aha, właśnie, jeżeli chodzi o start mojego nawożenia, wygląda ono tak. Jak mówiłem wcześniej, ja nie chcę w tym akwarium dużych stężeń nawozów, a zwłaszcza makro. Wymyśliłem sobie taki plan, że rośliny będą dostawać tyle dziennie, ile są w stanie zjeść. Natomiast chciałbym, żeby poziomy N P K trzymały się dość nisko w tej wodzie. I na pewno mi ktoś powie, że to jest zły plan, ale ja to już robiłem. To nie jest tak sobie z dupy wzięte. I działało mi na innym akwarium, no zobaczymy, czy mi na tym zadziała, czy nie. Więc tak, makro oczywiście nie podaje nic a nic. Oprócz oczywiście najważniejszego makro, czyli dwutlenku węgla w ilościach dużych. Natomiast właściwie od pierwszego dnia po zalaniu w niedzielę akwarium już dostaje żelazo i mikro. Co prawda dawki ostrożne, bo nie wiem, ile tego makro mi tam po ziemię wywali, ale yy, także no daję mikro oraz żelazo w dawkach dziennych od, od samego początku. Na razie zaczynam yy, w przeliczeniu na zero przecinek trzy P P M żelaza w skali tygodnia. I tyle. A co zrobimy z makro? No z makro zrobimy tak, że zobaczymy, jak ono tam będzie. W myśl pewnej zasady, którą ktoś mi sprzedał i uważam, że jest to bardzo mądre zdanie, że jeżeli coś w wodzie jest, to nie warto tego dodawać, nie warto tego dolewać. Lać tylko to, czego w wodzie brakuje. Tym, tym, tym tropem będę sobie szedł. Nie wiem, czy było słychać, co się właśnie wydarzyło. Taki dźwięk, jakby ktoś wodę w kiblu spuścił, ale to dojdę do tego w innym filmiku. Także mm, dzisiaj zrobiłem sobie testy dzień przed podmianką, no bo chciałem zobaczyć dokładnie, co tam się w tej wodzie piszczy. I testy wyszły takie, że spodziewałem się o wiele gorszych. Aha, jeszcze zanim o tych testach, to yy, woda do zalania Została to, znaczy została użyta woda R O i mineralizator. Wartości wody użytej do zalania to jest G H pięć, K H trzy, e, wapń dwadzieścia miligram, dwadzieścia pięć miligramów na litr oraz magnez sześć miligramów na litr. Tak? Tak. P H nie sprawdzałem, nie mierzyłem. No ale ile taka woda może mieć P H? Na pewno niewysokie. Ehm, jak zakładałem dwudziestkę piątkę na dokładnie tej samej ziemi, to mi z początku pierdolnęło K H do góry bardzo. I byłem zdziwiony, zastanawiałem się, dlaczego to K H mi tak pieprznęło. Oczywiście w tym akwarium użyłem dokładnie tej samej ziemi i wyczytałem na worku, czego nie doczytałem wcześniej, że ziemia ma dodatkowo, dodatkowy, ta moja ziemia, której używam, ma dodatkowy suplement wapnia. I tu niestety zabawa z sitkiem okazała się nie taka głupia, dlatego że ten wapń był w takich granulkach, takich półcentymetrowych i został dosyć skutecznie odsiany. I w tym akwarium już mi K H nie walnęło do góry. Ziemia troszeczkę mi te twardości podniosła z początku, ale K H mi nie walnęło już do góry praktycznie wcale, więc to sitko, mimo że nie było to fajna zabawa, ale okazało się być wcale nie takie głupie. No na przyszłość radzę sprawdzać na ziemi, czy nie ma właśnie takich dodatków. Chociaż w dwudziestce piątce to K H skoczyło, ale bardzo szybko spadło, więc ten wapń się najprawdopodobniej dosyć szybko wypłukał. Dobra, yy, testy. Więc powiedziałem, jaka woda, do, jaka woda wyjściowa, o jakich parametrach została zalana, a testy dzisiaj wyszły takie. Po pierwsze, primo, najważniejsze, N O dwa. Yy, wyszło zero, między zero a, a granica niewykrywalności. I tutaj chodzi o wpuszczanie ryb, wiadomo. N O dwa zawsze powinno być zero. No i tutaj ten, ten, to zerowe N O dwa jest prawdopodobnie efektem połowy starej wody i starego filtra i, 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 i lepszej już biologii na tym akwarium od samego początku. K H wyszło cztery, G H wyszło sześć, więc oba, obie twardości podniosły mi się tylko o jeden stopień i tutaj wynik jest po prostu zajebisty. Ale dochodząc do N P K jeszcze cieszę się jeszcze bardziej, bo wydawało mi się, że podejrzewałem, że ta ziemia walnie mocniej i tutaj też się okazało niegłupie troszeczkę jej zmieszanie z tą tetrą i danie jej troszkę nie, no mniej niż daje zwykle. I teraz uwaga, N P K wyszło tak, N O trzy dyszka, P O cztery jeden, potas piętnaście. Tak wyskoczyło po pierwszym zalaniu bez nawożenia makro. Jeżeli chodzi o żelazo, które już podaję, w wyniku w słupie wody wyszło zero przecinek zero pięć, czyli jest to właściwie granica wykrywalności. A poszło do tego akwarium zero przecinek trzy.
Także wydaje mi się, że z tym żelazem po podmianie to makro powinno tam ciuteńkę spaść, chociaż ziemia pewnie nadal będzie coś tam jeszcze oddawać. Ona jeszcze długo będzie oddawać, więc prawdopodobnie może być tak, że makro to akwarium nie zobaczy i nawet z miesiąc czasu. Dopiero jak mi już naprawdę poziomy spadną, wtedy będę dosyć, dosyć reglamentacyjnie podawał te, te pierwiastki. Ale z żelazem wydaje mi się, że już można troszeczkę więcej, chociaż też ostrożnie. Też ostrożnie. No i tyle, no. Ja jestem strasznie zadowolony z tych, tekst, z tych yy, testów. Jakie one mi wyszły. Ba- w bardzo dobrym kierunku to idzie. E, akwarium sobie dojrzewa. Myślę, że jutro po podmianie już tą drobnicę wpuszczę. Skalary chyba jeszcze nie, bo rośliny na pewno jeszcze się tam nie ukorzeniły jakoś, jakoś bardzo. Ale, ale tą drobnicę wpuszczę, wkurwiają mnie już te podmiany wody tam ciągłe. Więcej z tym roboty niż tak naprawdę z akwarium. Szyb jeszcze nie ścierałem niczym, coś tam jest. Aha, na pewno się znajdzie taki jeden, który mi napisze: weź wymień wszystkie rośliny, jakich użyłeś w tym akwarium, więc na koniec postaram się je wszystkie pokazać w miarę z bliska i, i wymienić. Idąc od lewej, Aponogeton longiplumulosus, Pogostemon stellatus, stellata, ewentualnie Australis stellata, dwa rodzaje, jeden, który wybarwia się na czerwono, drugi, który nie. Plyxa japonica, dwie sztuki, Staurogyne repens, Didiplis diandra, Pogostemon helferi, który jeszcze się nie stopił i jest to bardzo dobry znak. Jedyny anubias, jaki jest w tym akwarium, czyli Anubias petit. Microsorium Narrow Leaf, a w tym przypadku Microsorium No Leaf. E, uwiązane do kokosa. Pogostemon erectus. W samym środku hmm, próbka, bo to trudno nazwać sadzonką, Rotala wallichii. Można się śmiać. Rotala rotundifolia, Alternanthera reineckii Mini Super Red. Jedna hirsuta, druga hirsuta, trzecia hirsuta. Marsilea hirsuta. Trawnik. Tam z tyłu takie malutkie pomiędzy dwiema kępami to jest Ludwigia arcuata i jej wielki comeback. Rotala macrandra, Markandra, Makrandra, Marakandra, chuj wie jaka. Rotala indica bonsai. Lobelia cardinalis. W mokrołapskowym akwarium po raz pierwszy. I ostatnie, najnędzniejsze sadzonki ze wszystkich roślin, jakie miałem, ale ładnie wraca.
Micranthemum umbrosum. Tym samym to wszystkie rośliny, jakie w tym akwarium posiadam. Mam nadzieję, że wymieniłem wszystkie. Wystart dwieście dwadzieścia po sześciu dniach, mokre łapska, dziękuję. Nie jest źle.